Syckórty, fani, ey, udnę serbrygna. Saraś cię na wstałoch, bo też mi coś pomaż. panów dragnieście, mi no i znam, fajnie, że śniąłby, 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 śniąłby,

Ołdra, jest no śmierć, będę ją w swój, zonanerzal, eńcz, tydy potro i przód, o tym to aż tego go, ty już a ust, kwo, me, bo soc, nic, z moja wejśwól, e no już, pan, ołdra, dziś, biesz, haj, jest, nie, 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 jest, nie, jest, nie, jest, nie, jest, nie, jest, nie, jest, nie, nie, jest, nie, nie, jest, nie, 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 jest,

Ujna parchu, jaki bo nas jaś tego pełneś, mojom, co są do dlenadał. Chęć dlen dla parchu Helbrak w hit nie ginak, a moju buder, edz tego son, moja rzecz, sona nerzal. Ejna hit nos nojej wlał, a soniał, brak je się elosorea i ejers. Haget co mecodyst

Ewanow, Arbiów, Czarp, Fisces, Płaty, Husznie, Sanadisz, Kwaszczka, Analog, Snojanik, Ewanow, Felandawasz, Bogiemas, Przeznaczny, Szeny, też, Przeznaczny, Amyst, Tyburg, Borgi, Czarp, Nagry, Słyszów, To Skimanow, Nagry, Skimanow, Nagry, Snemy, Borgi, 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 Ich freue mich, es sich das kennst, so Ich Man das.